W sumie trochę ciężko mi przypomnieć, co ja takiego ciekawego robiłem w lipcu. Ale dziś jest 1 sierpnia, robię podsumowanie miesiąca i zamierzam to nagrać. Tymczasem za mną chyba idealny poranek. Wstałem strasznie obłędnie wcześnie, przed 6 już. Była medytacja, była siłownia, był zimny prysznic. Teraz bulletproof coffee i robimy podsumowanie. To, co na pewno się stanęło, to przemeblowanie, które chyba średnio raz na miesiąc gdzieś tutaj robię i nie mogę znaleźć jakiegoś optymalnego ustawienia dla mnie. Jak się tak pije to coś codziennie i potem wstajesz rano, to czujesz, że czegoś brakuje. Organizm domaga się tego po prostu. Chyba jednak trochę za mało snu dzisiaj, bo ta praca jakoś z oporami idzie i czuję, że brakuje energii. Ale przejdźmy do podsumowania miesiąca. Zaczniemy od tyłu, czyli od tych ostatnich dni. Prześledzimy sobie najciekawsze punkty, jakie się odbyły. Zaczynamy. Co się działo ostatnio? Konsultacje miałem odnośnie reklam na Facebooku. Jak tam zrobić, jakie mogę wybrać grupy docelowe, jak zrobić remarketing. Dowiedziałem się sporo nowych rzeczy. I jest to bardzo przerażające, bo to jest ogrom, ogrom pracy, a ja automatycznie jak wchodzę w menedżer reklam, to uruchamia się jakiś ból głowy gdzieś tutaj u mnie, więc tak to wygląda. Wdrożyłem dla BeTimes taką oto aplikację User.com, która pozwala robić tysiące, miliony różnych rzeczy. Przede wszystkim jest tam śledzenie użytkowników na bieżąco, rozpoznawanie ich. Jest też czat i można na tej podstawie robić różne automatyzacje, przechwytywać od nich informacje, dane, można zrobić chatbot, można przechwycić od nich maila, można komunikację jakąś z nimi prowadzić, można zrobić automatyzację typu jeśli ktoś wrócił ponownie na stronę cennik, to wyślij mu maila, o ile masz tego maila, albo jeśli nie, no to wyskoczy alert, żeby tego maila poprosić. Można różne właśnie takie pop-upy, formularze, można dostosować treść na stronie w zależności od tego, jaki to jest użytkownik. Jest tutaj też funkcja takiego CRM-a prostego, może niekoniecznie prostego. Można wysłać maile, SMS-y, takie alerty, web push, kampanię telefoniczną też można zrobić i automatyzację naprawdę dość, dość zaawansowane. I coś takiego wdrożyłem wstępnie na BeTimes. Teraz będziemy pracować nad tymi automatyzacjami. Co dalej? Całkiem niedawno, kilka dni temu wdrożyłem też taką ofertę, usługę wdrożenia One Time Offer u klienta za 1500 zł. Tylko i wyłącznie eksperymentalnie, czy w ogóle będzie ktoś zainteresowany. Przyznam, że szczerze, ja osobiście nie chciałbym tego robić.
Ale zobaczymy właśnie, czy ktokolwiek się zainteresuje taką usługą. Co tam dalej sobie wypisałem ciekawego? Co tydzień byłem w Macu. Może te punkty będą takie trochę niespójne tutaj, nietematyczne, po prostu jest wypisane jedno po drugim jak leciało. Co tydzień byłem w Macu sobie popracować godzinkę, półtora, dwie. Więc fajnie tutaj regularnie to wyszło, taka zmiana otoczenia zawsze lubię, bo mnie to pomaga. Miesiąc bez social media. Nie mam od ponad miesiąca różnych social media, a nawet od 25 dni, może 22 usunąłem też YouTube'a, więc absolutnie nie mam nic na telefonie takiego, co mogłoby mnie rozpraszać. Telefon jest dla mnie mało atrakcyjny. W zasadzie teraz na tym detoksie wchodzę na telefon, przeglądam galerię własnych zdjęć, to już mi się trochę znudziło, wchodzę w ustawienia, mózg potrzebuje czegoś, żeby się czymś zająć, a nie masz czym. Na pewno jest jeszcze też plus taki, że naprawdę nie marnuję na tym czasu. To tak w skrócie, chociaż może jakieś podsumowanie byśmy zrobili tego detoksu osobno. Wypisałem też, zauważyłem, że zadziałał upsell, taki mały alercik, który wyskakuje w aplikacji BeTimes, kiedy skończy się albo jest bliski końca limit pakietu użytkowników dostępnych u klientów i taki pojawia się alercik, że można zwiększyć pakiet i ktoś z tego skorzystał. Upsell zadziałał. Zauważyłem też, że ludzie, klienci wracają na BeTimes tylko po to, żeby jednak zerknąć na statystyki, żeby zobaczyć, jaki mają tam ruch i też dopytywali o to, więc coś się z tego dzieje. Nie było to zrobione na marne, a taki był właśnie cel, żeby klienci wracali codziennie na BeTimes. Pozyskałem, albo sam przyszedł, nie, tego akurat pozyskałem partnera, który już pierwszą rejestrację przyniósł. Pozyskałem też innego klienta, który dość szybko konwertował i też od razu w program partnerski wszedł, więc fajnie to się zaczyna tutaj rozwijać. Wysłałem sporo, dobra, może nie sporo, wysłałem kilka zimnych maili po prostu do pewnych osób, które mogłyby się zainteresować BeTimes. Odzew na razie słaby, ale wysłane maile, to jest ważne. Spójrz na domenę globalną IO. I tutaj będziemy jakąś treść wstawiać, coś tam po angielsku. Taki pierwszy malutki kroczek na to, żeby gdzieś tam wyjść może globalnie kiedyś. A tu jest strona główna i tutaj testowo zrobiłem formularz, że można podać maila i się zarejestrować od razu. Eksperymentalnie. I jest zakładka funkcje, która nam tutaj właśnie pokazuje wszystkie, no nie wiem czy wszystkie, może nie wszystkie, ale takie główne możliwości, funkcje i trochę jest też przemieszana tutaj z możliwościami w panelu. Tak, brakowało po prostu takiej zakładki I jak się okazuje, jest ona dość często odwiedzana już. Nie wiem, czy to jest jakiś wielki wyczyn, osiągnięcie. Kupiłem sobie taką śmieszną opaskę, która mi tutaj głównie liczy kroki. Jej główna funkcja to liczenie kroków. Chyba do tego najbardziej będę ją potrzebował. Dopiero mam ją od tygodnia, zobaczymy, jak ona się tam dalej spisze. Założyłem też grupę na Facebooku, taką ładną, zieloną, tutaj One Time Offer. Ale i tak jest to ciekawe, że sporo osób, bo chyba 60 ponad osób dołączyło do tej grupy. Marketing, sprzedaż, zwiększanie konwersji, budowanie listy mailingowej, lejki, one time offer, sklepy internetowe, sprzedaż. To takie tematy będziemy tam poruszać. Fajnie, że tyle osób przybyło. Ktoś mądry jakiś czas temu powiedział, że ludzie chętniej dołączą do grupy, do jakiej ich zaprosisz, niż na przykład polajkują, polubią twój fanpage. No i faktycznie to się tutaj potwierdziło. Jestem pozytywnie tutaj nastawiony. Myślę, że coś fajnego z tej grupki wyjdzie. Jeśli chcesz, to możesz dołączyć. Odbyłem pierwszą rozmowę taką konsultacyjną z klientem. Zrobiłem taki formularz w aplikacji, że można się umówić ze mną na 30 minut rozmowy. Ja tam wytłumaczę, jak możesz wykorzystać BeTimes w swoim biznesie, jak możesz to tam zrobić, ogarnąć, kliknąć, odpowiem na pytania klienta, coś takiego i to jest w zamian za webinary, które miałem cyklicznie robić co wtorek, takie techniczne i zapisywać tam nowych klientów. Ale te webinary nie wyszły z tego względu, że bez sensu było robić na żywo, bo prawdopodobnie że tam byłoby kilka czy kilkanaście osób na żywo. Było bardzo małe, więc lepiej uznałem, że lepiej takie live calle z klientami robić. Jeden już taki odbyłem. W całym tym lipcu, o ile dobrze pamiętam, miałem sporo pracowitych niedziel. Może nie jakieś przepracowane, ale jakieś 2 godzinki sobie z rana zazwyczaj pracowałem. Jakiś zawsze postęp był, mimo tego, że jakiś czas temu zarzekałem się, że niedziela powinna być wolna i tylko i wyłącznie na odpoczynek. Tak wyszło. Wysłałem też kilka paczek do klientów w ramach podziękowania. Był też odzew od nich. Zamknąłem taki projekt pod tytułem wideo wewnątrz aplikacji, czyli takie proste, krótkie wideo pomocowe, czyli jak zrobić coś konkretnie w aplikacji, ale też jak można wykorzystać aplikację gdzieś tam u siebie, tak trochę od strony marketingowej i sprzedażowej. Takie małe wideo osadziłem, takie małe z YouTube'a w aplikacji, można sobie tam je obejrzeć. Zrobiłem też w końcu rowerek, a właściwie trasę rowerem moją ulubioną. To nie jest jakiś kosmiczny dystans, ale taka moja ulubiona trasa i zawsze to było odwlekane już w czerwcu i w maju w sumie też było odwlekane, w końcu to zrobiłem. Rowerem nie jeżdżę za dużo, ale raz w tygodniu Zaobserwowałem też, że zwiększa się wartość klienta, pojedynczego klienta w skali miesiąca w BeTimes i ta wartość jest już zdecydowanie większa niż zakładałem, że będzie w ogóle do końca tego roku, więc bardzo dobrze i myślę, że to może jeszcze, jeszcze urosnąć, nawet przy obecnych założeniach. Więc niekoniecznie musimy iść na ilość, ale na wartość klienta również. Co jeszcze ciekawego się zdało? To nie było ciekawe, ale Asana, program do projektów, do zadań, miała awarię, przez to całkowicie zostałem uziemiony, nie wiedziałem, czym dalej się zająć, co jest do zrobienia. Zaprzestała się komunikacja między mną a klientem. No, taka refleksja się nasuwa, że bardzo uzależniony jestem od takiego jednego zwykłego narzędzia. W lipcu byłem uczestnikiem takiego zamkniętego, tajnego webinaru na temat 10x, tej filozofii 10x, jak można to robić, jak można to osiągnąć. Dało mi to naprawdę sporo do myślenia i sporo w tym temacie zaplanowałem. To, co na razie mi wychodzi, to drobne kroczki każdego dnia po to, aby przybliżać się do tego celu, który sobie postawiłem. To mi bardzo fajnie wychodzi w lipcu, bo praktycznie chyba codziennie coś małego, drobnego robię tutaj w BeTimes, żeby było jak najlepiej. Jeszcze odnośnie BeTimes był fajne 15 minut było na początku miesiąca, bo w ciągu 15 minut wpadły dwie płatności za rok z góry. Coś takiego rzadko się zdarza statystycznie. A tak w ogóle, bo idziemy z góry na dół, czyli wracamy już do początku miesiąca. Początek miesiąca do pierwszego, praktycznie jeszcze kawałek czerwca, czyli tydzień, miałem totalnie wolny. Nigdzie o tym nie mówiłem, nie pisałem, bo byłem też odcięty od social media, więc to nigdzie nie wyciekło. Miałem totalnie wolny tydzień, 8 dni wyjazdowe, bez pracy, bez komputera w zasadzie i też bez telefonu, więc detoks na maksa. Ok, i to tyle, jeśli chodzi o podsumowanie miesiąca, o najciekawsze rzeczy, jakie działy się w lipcu. Jest godzina 11, ja muszę sobie zjeść coś chyba trochę szybciej niż o 12 albo o 13, bo czuję jakiś brak energii. Myślę, że jak coś zjem, to może to wróci. A musimy jeszcze zrobić plany tygodniowe, bo miesięczne już są ogarnięte, teraz tygodniowe. Mija, też jesteś głodna? Głodna jesteś? Jesteś głodna? Idziemy jeść? Razem. Razem będziemy jeść. Co? Idziemy. A po południu, jak to często bywa, lekki spadek energii, ale uporałem się już z planami tygodniowymi, podsumowaniem tygodnia i skromna lista zadań na dziś będzie zrealizowana. Ja myślę, że na dzisiaj to już wszystko ode mnie. Widzimy się gdzieś tam kiedyś, myślę, że niedługo.